Przechodzimy do etapu trzeciego, czyli etapu, w którym mm, fajnie, że przeanalizowaliśmy sobie jakieś dane, fajnie, że wyciągnęliśmy z nich jakieś wnioski. No teraz musimy to jakoś pokazać, bo gdybyśmy z takim raportem z Analyticsa czy z Hotjara poszli do, na spotkanie zarządu, na spotkanie menadżerów marketingu, którzy chcą usłyszeć o wynikach firmy, o trendach, o kierunkach rozwoju, a przychodzi S E O-wiec, e, który ma screeny z Analyticsa i pokazuje, no tu, y, tu mieliśmy współczynnik odrzuceń czterdzieści dziewięć siedemnaście i to jest fajny wynik jak ten. No to generalnie zarząd siedzi i tak myśli, no, no, no nie do końca, jakby to jest coś, co, co, co chcę usłyszeć i co jest dla mnie wartością i co przede wszystkim ja rozumiem. Więc trzecim etapem jako analityka jest opowiedzenie o danych w taki sposób, żeby druga strona te dane zrozumiała i wnioski i, i jakby to, co, to, to, co z nich wynika. Jakby ja jestem takiego przekonania, że jeśli ktoś nie rozumie, o czym ja mówię, jeśli, jeśli z nim rozmawiam i prezentuję jakieś wyniki i raporty, no to w zasadzie nie jest jego wina, bo można powiedzieć, a głupi, tak, nie rozumie współczynnika odrzuceń. No, no, no może tak być. Natomiast jakby ja uważam, że to jest jakby wina analityka, czy wina osoby, która analizuje te dane, która nie potrafi dostosować języka komunikacji do odbiorcy, czyli do osoby, która siedzi po drugiej stronie. I jeśli mam tam zarząd i rozmawiam z zarządem, czy z menadżerem marketingu, który ma przeznaczyć jakiś budżet na działania, to dla niego o wiele jakby ciekawsze będzie powiedzenie, porównaliśmy dwa kanały ruchu i według danych z ostatniego kwartału social media generują, tam z naszych obliczeń wynika, że social media generują dwadzieścia procent więcej zysku, transakcji, zwrotu z inwestycji niż kampanie w wyszukiwarce. Jakby rekomendujemy dalsze działania, czy rekomendujemy ten kanał jako miejsce do rozwoju, czy miejsce do optymalizacji. No i on wtedy, nie wchodząc w wszystkie tabelki, rzeczy, on rozumie, tak? Są dwa kanały ruchu. Aha, czyli z dwóch stron przychodzi do mnie na stronę ludzie. Aha, to są dwa różne kanały, za ten płacę, za ten płacę, tutaj dwadzieścia procent więcej zarabiam, no to, no to trybie, tak? Że to jest okej, że to działa. A to, że ten ma większy współczynnik odrzuceń czy nie, no to już bym się zastanawiał.